Niebiegły kierunek, życie zaplątać, życie splotać, splot tych zdarzeń, splot tych wyceń, wyceń, doceń, życia wartotu, ale tutaj po cenie, życia tutaj, wartości docenia, życie jak to zmienia, zmienia to wartości ze złości, tutaj własny sekret, własny dekret, tutaj własny przymus, tutaj przymus. Tutaj bez przymusu, proste i to nie wychodzi z duszy, jak to bardziej tu z dziczy, jak mogli, tutaj, że to i to mogli, mogli, a to nie. Życia to zaplątać, życia splątać, splot tych zdarzeń, życia pląta, pląta cię, pląta taki splot, życia tutaj, oblato, życia kurwa, lata, jak to splotany jest warkocz, życia tutaj i mnie jeszcze bardziej zaskocz, życie jak to toczy, toczy się to kołem, życia tołem, z dołem, tutaj, z dołka wybić się. Choćby psychicznego, choćby tu, życiowe, tutaj aż brak tchu, życie jak to słów, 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 wywiera, wywiera własną presję tutaj tercji, co zawiera tutaj tercji. Masz to pressing, życia tutaj, ani taki zeszczyt, tutaj zemścić, zemstać życie tutaj, masz to, a nie gadka czerstwa, życia drestwa, tutaj wychodzi przez warstwy, tutaj masz to, trzy panty, trzy plantę, przeplatane szlaki, przeplatane na to, przeplatane tutaj zaplanta, tutaj właśnie kiedy się zawija pętla wokół szyi, tutaj ci to mili, tutaj co nie mili, tutaj bili sami z głowie, życia tutaj to wypowiedź, życia splot, splot, splot tych zdarzeń to zaplątać i tu poniesie tych wrażeń, tutaj się to ponieść, ponieść, ponieść wietle, wiecznie, tutaj żyje niebezpiecznie, tutaj szok, masz to przełom, przełom, dzieło, tutaj, aż ci tutaj zawzięło, właśnie tutaj kiedy wersja, kiedy taka presja, kiedy taki ten stan, życie tutaj splot, splot tych zdarzeń, splot tych wydarzeń, tutaj, że to jeszcze wzrości, wzrost, wzrasta we mnie, napierdalam kiedy tutaj, tempie jadę wetle, tutaj, że to wetle, tutaj zaplata, tutaj właśnie w oczy i to lata, lata i to gadam, że to treść, wypada, nieść się musi, bo tu niesie, tutaj, że to bardziej, to nie bruździ, tutaj jeszcze bardziej, kiedy taki kunsztem, że dochodzi z rusztem, tutaj wrarusz, tutaj weźcie, tutaj wynaruszę, kiedy wzruszę. Tutaj wzruszenie, masz to przecież, tutaj zaplątanie, że to na to nadanie, na to jest przesłanie, na to to dodanie, że to treść jest dodaje, dodaje tutaj warstwa, warstwa, tutaj myśli się. Proste, że to myśli, proste, że to wyścig, a nie taki chory. Tutaj to pozory, że to sorry, to nie mogę, że to jest to ogień, wasz, tutaj wchodzi i to wskaż. Jeszcze i kiedy feria, tutaj waśko, wchodzi wersja, kiedy tutaj, daj to jeszcze spektakl, tutaj zrobię, dobrze i to sobie, dobrze i to zaplątać, zaplatać, tutaj, że to bardziej, jak to splątać ręce życia więcej, niosę się, pojęcie szersze.
Wielkie okazje.